Google Bard już w Polsce. Solid State Logic współpracuje z NASA. Daktronics znowu pojawi się na piłkarskich stadionach. Awatar HYPERVSN zintegrowany z ChatGPT. Mamy dla Was kolejne gorące jak plaża w Mielnie newsy. Jarek odpoczywa i zbiera energię do następnych materiałów, dlatego ten program poprowadzę ja. No to co? Lecimy! Od trzynastego lipca wszyscy chętni mogą skorzystać z konkurenta czatu G P T, czyli bota Google Bard. Co ważne, a niekoniecznie oczywiste, dyrektorem projektu jest Polak, Jacek Krawczyk. Niedawno w wywiadzie z jedną z redakcji podzielił się on przemyśleniami i informacjami o programie. Wspomina między innymi o bezpieczeństwie naszych danych udostępnianych podczas korzystania z bota. Wszelkie dane, które zbiera Google, są anonimizowane tak, żeby nie wiązać ich bezpośrednio z użytkownikami, ale mieć możliwość użycia ich do celów statystycznych i trenowania sztucznej inteligencji, mówi dyrektor Google Bard Jacek Krawczyk. Zaznacza on także, że w kontekście porównań Barda z czatem G P T trudno o jednoznaczne wskazanie lidera, wszak cała technologia jest dopiero na początku swojego rozwoju. Jeśli chcecie sami przetestować, na co stać bota Google, wejdźcie na bard kropka google kropka com i podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach pod tym filmem. Houston, mamy nowe audio. W Centrum Kosmicznym imienia Johnsona w Houston zagościł system T firmy Solid State Logic, które będzie pracować przy okazji produkcji NASA Television. Konsola System T S pięćset i silnik T E dwa Tempest Engine zostaną wykorzystane przy procesowaniu dźwięku ze wszystkich misji kosmicznych oraz ciągłej transmisji z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. osiemdziesięciofejderowy system zainstalowany jest w tak zwanym Audio Control Room w biurze Communications and Public Affairs, które jest połączone ze słynnym centrum dowodzenia, które znamy chyba ze wszystkich amerykańskich filmów o kosmosie. Konsola od momentu instalacji, czyli lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pracuje nieprzerwanie i umożliwia automatyczne dostosowanie sposobu pracy w zależności od transmitowanego wydarzenia. System T pozwala też na redukowanie zakłóceń obejmujących filtrowanie niskich, jak i wysokich tonów. Konsola posiada też funkcję Automix pomagającą uzyskać czysty dźwięk w głośnym otoczeniu.
Firma Daktronics, o której kilkukrotnie wspominaliśmy na naszym kanale, zapewni ogromne ekrany na połowie stadionów w Australii, na których odbędą się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej kobiet. Największy z ekranów to zamontowany już wcześniej przy okazji rozgrywek rugby Great Southern Screen na stadionie Accor. Ma on dziesięć metrów wysokości, sto dwadzieścia metrów długości, roztaczając się wokół stadionu. Ekran wraz z pozostałymi zamontowanymi wyświetlaczami może wyświetlać niemal każdy rodzaj informacji, od transmisji wideo na żywo przez animacje, reklamy czy statystyki. Chińskie studio filmowe Wuxi wybrało R O E Visual jako dostawcę dla największego ekranu L E D w kraju. Półkolisty wyświetlacz składa się z tysiąca siedmiuset sześćdziesięciu paneli L E D Black Pearl B P dwa V dwa i ma w sumie czterdzieści cztery metry szerokości i dziesięć metrów wysokości. Panele Black Pearl działają w oparciu o technologię Brompton L E D Processing. Dyrektor do spraw operacyjnych R O E, Hen Zhu, zaznaczył, że ekran operuje na szesnastobitowej głębi kolorów, pozwalającej uzyskać nieskończone odcienie szarości, wyróżniające się odwzorowanie kolorów i częstotliwość odświeżania na poziomie siedmiu tysięcy sześciuset osiemdziesięciu herców, minimalizując artefakty. Asystent o imieniu Luna to kombinacja cyfrowego asystenta z czatem G P T przygotowana przez firmę HYPERVSN. Może on funkcjonować jako asystent sprzedaży, bankowości lub lektor. W prezentacji rozwiązania przedstawiciel firmy mówi o imersyjnym doświadczeniu i klientach, którzy mogliby zadawać asystentowi pytania i uzyskiwać rekomendacje. Wizja jest bardzo śmiała, ale na ten moment w pokazanym przez HYPERVSN demo awatar odpowiada w oczywisty i typowy dla bota sposób. Nie zmienia to jednak faktu, że całość prezentuje się bardzo przyszłościowo. A co wy o tym sądzicie? Chcielibyście, aby w sklepach na porządku dziennym doradzali nam cyfrowi asystenci? Dajcie znać w komentarzach. Jakiś czas temu testowaliśmy dla Was bardzo funkcjonalny zestaw głośnomówiący od Jabry. Dzisiaj rzucamy okiem na Kandao Meeting Ultra. Jest to prawdziwy terminal do wideokonferencji online. Kamera rejestruje obraz cztery K H D R z dwóch obiektywów, ma dwa wyświetlacze dotykowe o wielkości piętnaście i sześć dziesiątych cala, ośmiokierunkowy mikrofon i głośnik o mocy dziesięciu watów. Urządzenie ma trzysta sześćdziesięciostopniowe wykrywanie twarzy, a kamerę wspomaga też algorytm A I wykrywający ruch, co pozwala podążać za rozmówcą. Pod maską pracuje ośmiordzeniowy procesor, czterordzeniowy układ graficzny i procesor neuralny wykonujący osiemnaście trylionów operacji na sekundę. Sztuczna inteligencja wspiera Kandao Meeting Ultra także przy redukcji szumów. Dzięki technologii H D R i cztery K oraz algorytmowi usuwającemu szum, Obraz ma wyglądać dobrze zarówno przy zbyt dużym, jak i zbyt małym oświetleniu. Kandao Meeting Ultra może działać przez połączenie U S B i współpracować z Microsoft Teams, Zoomem czy Google Meet, albo działać jako samodzielne urządzenie. Na pokładzie zainstalowano system Android. L G stawia sobie za cel przejście na platformowy model biznesowy, rozwinięcie działalności na polu B dwa B i zdobycie nowych sposobów na zwiększenie wzrostu. Wśród obszarów rynku, które L G będzie chciało eksplorować, są między innymi ładowanie samochodów elektrycznych i digital health. Prezes L G William Cho zaznaczył, że elektryfikacja, usługi i cyfryzacja to kluczowe aspekty, na których skupi się L G w walce o średnio- i długoterminowy wzrost. Cho oznajmił też, że L G będzie przede wszystkim kontynuować swoją śmiałą wizję transformacji i rozwijać się jako firma Smart Life, która łączy, poszerza i ulepsza różne dziedziny życia i doświadczenia klientów, a nie tylko wygodnie rozsiada się na fotelu lidera wyposażenia domu. A konkrety? L G zmodyfikuje swój system Smart T V WebOS, który ma trafić także na telewizory innych marek. Portfolio działu telewizyjnego L G ma przemienić się w dostawcę usług medialnych i rozrywkowych, a firma zainwestuje też w swoją opartą na reklamach platformę L G Channels. Wyposażenie domu oprze się na dalszym rozwoju L G ThinQ App, który wprowadzi model dom jako usługa, a do dwa tysiące trzydziestego roku L G chce podwoić też sprzedaż w sektorze H V A C. Firma Jabra przygotowała Hybrid Ways of Working Global Report dwa tysiące dwadzieścia trzy dotyczący pracy hybrydowej. Wnioski z badań są bardzo interesujące. Okazuje się, że w Polsce najmłodsze pokolenie Z czuje się wykluczone ze spotkań online dwa do trzech razy częściej niż starsze generacje. czterdzieści dwa procent badanych stwierdziło, że wykorzystanie wideo podczas spotkań pomaga im w taki sam sposób angażować się w nie jak wtedy, gdy mają one miejsce na żywo. Ponad dwadzieścia procent pracowników niechętnie bierze udział w spotkaniach w sali konferencyjnej, ponieważ czują się mniej komfortowo korzystając z zapewnionych w niej rozwiązań w porównaniu do własnego laptopa. A wam jak najlepiej się pracuje? Dajcie nam znać w komentarzach. Przechodzimy do nieco mniej formalnych wiadomości, ale wciąż bardzo ważnych i związanych z naszą branżą. W Hollywood trwa strajk pracowników branży filmowej. Aktorzy zrzeszeni w SAG-AFTRA próbują porozumieć się z firmami medialnymi takimi jak Paramount, Disney, Netflix, reprezentowanym przez A M P T P w sprawie uczciwych wynagrodzeń i innych kwestii związanych ze stosunkiem pracy. Wśród postulatów organizacja wymienia między innymi potrzebę wzrostu płacy zasadniczej o jedenaście procent, wynagrodzenia za korzystanie z filmów przez serwisy streamingowe. Najciekawszy, a może najbardziej niepokojący jest jednak postulat dotyczący realnego zagrożenia dla zatrudnionych w branży, czyli Sztuczna inteligencja, która niejednokrotnie udowodniła, że może z powodzeniem niemal zastąpić niedysponowanego aktora. Aktorzy chcą ochrony dla swojego wizerunku, by nie został on zastąpiony przez A I. Zrzeszeni wnioskują także o wymaganie od aktora zgody oraz zapewnienie mu odpowiedniego wynagrodzenia, jeśli cyfrowa replika aktora będzie użyta w filmie lub występ w nim zostanie zmodyfikowany z użyciem A I. No, muszę przyznać, że po seansie najnowszego Mission Impossible ten wątek robi się rzeczywiście coraz bardziej ciekawy. To tyle na dzisiaj. Jeśli chodzi o następne wydanie newsów, przed nami krótka wakacyjna przerwa, ale wracamy już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!